Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym A C Ranku. Czytamy Ewangelię Mateusza z rozdziału piątego, wersety od dwudziestego siódmego do wersetu trzydziestego drugiego. Oczywiście będziemy robili przerwy. Słyszeliście, iż powiedziano, nie będziesz cudzołożył. Oczywiście Pan Jezus odnosi się do jednego z przykazań, które Bóg przekazał Mojżeszowi i zostało ono uwiecznione na tablicach kamiennych. Ale teraz Jezus mówi coś niezwykłego. A ja wam powiadam. Ja wam powiadam. Żaden człowiek nie ośmieliłby się stanąć w roli Boga, w roli prawodawcy. Ja wam powiadam. Takich ludzi widzieliśmy w dwudziestym, dwudziestym pierwszym wieku, widzimy, którzy jasno i zdecydowanie występują przeciwko Bogu i mówią, nieważne co Bóg powiedział, ważne co my wam mówimy. Ale Jezus mówi do społeczeństwa, które teoretycznie oczywiście żyje pod prawem i uznaje, i to już nie do końca teoretycznie, autorytet Boga. I Jezus mówi, Bóg wam powiedział to a to, a ja wam powiadam, nigdy by się nie ośmielił tego zrobić, gdyby nie był Bogiem. I co ciekawe, Żydzi w cichości przyjmują Jego autorytet. Nie protestują. Być może słuchają w zdumieniu. Być może sami nie wierzą, co tutaj się dzieje. Ale gdzieś duchowo rozumieją, że to nie jest zwykły człowiek. A ja wam powiadam. I teraz jest komentarz Pana Jezusa do tego prostego przykazania. Nie będziesz cudzołożył, czyli nie będziesz bez ślubu współżył z jakąkolwiek kobietą. Jako żonaty mężczyzna nie będziesz współżył seksualnie z jakąkolwiek kobietą, która nie jest twoją żoną. Koniec, kropka. Tak mówiło to stare przykazanie. A Jezus mówi nie, nie. Nic takiego. Ja wam mówię, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już z nią popełnił cudzołóstwo w swoim sercu. Tutaj nie ma mowy o współżyciu seksualnym. Tutaj jest mowa o tym, co dzieje się w sercu mężczyzny, tudzież kobiety, żeby było jasne. Nieprawdopodobnie rozszerzone zostały granice tego przykazania. Można powiedzieć, że Jezus ustanowił granice, które były absolutnie Absolutnie nie do wykonania. O ile jeszcze byli ludzie, którzy naprawdę nie cudzołożyli, tak jak mówi wprost to stare przykazanie, to ci sami ludzie bardzo często stawali w sytuacji, w której trafiali na piękną kobietę. Oczywiście to subiektywne odczucie, żeby było jasne, bo nie dla wszystkich ta sama kobieta jest piękna. No i wpadali w pułapkę. O, gdyby tak. Jezus mówi, to jest przestępstwo. To jest twój grzech. Podobnie jak zresztą w przypadku kobiety, która spotyka tego niezwykłego mężczyznę. Co zrobić? Pamiętajcie, że ci wszyscy ludzie są pod zakonem. Pod zakonem. Co zrobić? Jezus powiada, jeżeli twoje oko prawe gorszy cię, to je wyłup. Je od siebie odrzuć. Będzie dla ciebie pożyteczniej, jeśli zginie ten członek twój, ale całe twoje ciało nie pójdzie do piekła. Ale któż tak zrobi? Otóż to. Ale są sytuacje zapisane w Starym Testamencie, w których ludzie postępowali wbrew sobie, a zgodnie z życzeniem Boga. Pierwszy z brzegu przykład. Abraham i jego syn Izaak. Bóg mówi, złóż mi Izaaka w ofierze. I Abraham nie chciał tego zrobić. To było zaprzeczenie istoty jego funkcjonowania, istoty jego życia, ale jednak to zrobił. A więc nie jest to niemożliwe, ale przyznajmy, że niezwykle trudne. Pytanie, co łatwiej, zabić własnego syna, czy wyrwać sobie oko? Myślę, że Abraham wyrwałby sobie oko bez zmrużenia tego oka, gdyby Bóg chciał. Ale oddanie swojego syna i złożenie go w ofierze Bogu, zabicie go na ołtarzu własnoręcznie, no to był nie lada wyczyn. I był do tego Abraham zdolny. Bóg powstrzymał go ostatecznie, ale Abraham podjął decyzję i już wykonywał to, czego Bóg sobie życzył. A jeśli prawa ręka twoja cię gorszy, odetnij ją, odrzuć od siebie. Albowiem będzie pożyteczniej dla ciebie, że zginie jeden z członków twoich, niż żeby miało całe ciało twoje znaleźć się w piekle. Tak jak w pierwszym przypadku mówimy o zmyśle wzroku, tak tutaj mówimy o zmyśle dotyku. Ale coś więcej. Ręka oznacza, że działam, dokonuję pewnych uczynków. Prawe oko i prawa ręka oznaczają, że jest to przewodnie oko i przewodnia ręka. O ile w przypadku ręki rozumiemy, że jedną mamy bardziej, że tak powiem, sprawną od drugiej, o tyle w przypadku oka nie wszyscy to rozumieją. Ja na przykład, ucząc się strzelać, przekonałem się, że moim okiem przewodnim jest lewe oko, a nie prawe.
I nie musiałem wcale się tego uczyć, po prostu w momencie, kiedy wziąłem do ręki broń, ona natychmiast znalazła się w lewej ręce. Okazało się, że związane to jest z moim wzrokiem, gdzie jedno oko to plus, a drugie minus, gdzie jedno oko lepiej widzi w dali, a drugie lepiej w pobliżu. A więc przewodnie oko i przewodnia ręka decydują o tym, co robisz. Z daleka widzisz i wyciągasz rękę. A jak jest w Nowym Testamencie? Czy ta nauka się nam w ogóle przydaje w Nowym Testamencie? Oczywiście. No jak? Przecież zbawienie jest z łaski, nie z uczynków. Tak, oczywiście, że jest z łaski. A któż by powiedział inaczej? Z łaski, czyli bez względu na to, co uczynisz. Ale jeśli jesteś zbawiony, to co czynisz? Dobro czynisz. A jakie dobro czynisz? Chrystusowe, bo masz, skoro jesteś zbawiony, masz naturę Chrystusową. Ciało zawsze będzie dążyło do tego, żeby zgrzeszyć. Zawsze. Ale ty masz władzę nad ciałem. Ktoś powie, mam wolną wolę i mogę podjąć decyzję. Nie będę prowadził dyskusji na ten temat, niedawno o tym mówiłem, ale powiem tak, masz naturę Chrystusową, a więc masz wolę Chrystusową, nie swoją. Kiedyś miałeś naturę grzeszną. Czyją wolę wtedy miałeś? Swoją? Nie. Przecież służyłeś grzechowi, byłeś niewolnikiem grzechu, a więc byłeś tak naprawdę człowiekiem zniewolonym grzechem, a więc wypełniałeś wolę grzechu. Teraz wypełniasz wolę Chrystusową. Jedyne, czego ci potrzeba, to posłuszeństwo i trwanie. O właśnie w tym okazuje się, że mam wolną wolę. Jeżeli tak uważasz, proszę bardzo. Liczy się efekt końcowy, czyli czy trwasz, czy wykonujesz to, do czego Chrystus cię posłał, czy panujesz, sprawujesz władzę nad swoją cielesnością. trzydziesty pierwszy werset. Powiedziano też, ktokolwiek by opuścił żonę swoją, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, powiada Chrystus. Nie, nie. Każdy, kto opuszcza żonę swoją, wyjąwszy powód wszeteczeństwa, prowadzi ją do cudzołóstwa, a kto by opuszczoną poślubił, cudzołoży. Jezus powraca do pierwotnego znaczenia terminu małżeństwa. Małżeństwo jest nierozerwalne. I koniec. Cudzołóstwo, które się może przydarzyć w małżeństwie, tak, może się przydarzyć i przydarza się, nie jest powodem do rozwodu, bo nie jest wszeteczeństwem. Czym jest wszeteczeństwo? Wszeteczeństwo dosłownie tłumacząc jest zaparciem się po stronie zła, po stronie grzechu. A więc nie pojedyncza zdrada, ale świadome pójście w grzeszne, przeklęte życie i nieustanne cudzołóstwo, a to się wtedy staje wszeteczeństwem. I tylko wtedy możliwy jest rozwód.
I tutaj dochodzimy do niezwykle ważnej sprawy. Jeśli chodzi o Stary Testament, to było dość precyzyjnie określone. Ale i tak, głównie mężczyźni wykorzystywali tam różne furtki po to, żeby się pozbyć żony. Oczywiście żona musiała być zabezpieczona, bo Bóg przewidział to cwaniactwo mężczyzn, a jednak tak się działo. Natomiast pod Nowym Przymierzem zasada pozostaje ta sama. Małżeństwo jest nierozerwalne, to po pierwsze, a wszeteczeństwo to nie cudzołóstwo. Więc jeśli wykorzystujemy jako ludzie wierzący fakt, że żona czy mąż mnie zdradził do tego, żeby przeprowadzić rozwód, to przepraszam bardzo, ale to my jesteśmy wtedy wszeteczni. Tak, dokładnie tak, ponieważ nie mamy prawa zerwać tego małżeństwa. Myśmy tylko poszukali pretekstu, co pokazuje, czym jest i w jakim stanie jest nasze serce. Prawdziwy mąż i prawdziwa żona, pomimo zdrady, będą kochali swojego męża i swoją żonę. Nie będą szukali powodu do rozwodu. Tak, to nie jest proste. To nie jest proste przebaczyć cudzołóstwo. Ale o wiele prościej jest wybaczyć cudzołóstwo, niż wejść na drogę wszeteczeństwa. Niestety bardzo wielu ludzi ma dość dziwaczny, bym powiedział, stosunek do tego nakazu Bożego, aby małżeństwo trwało. Ja nie próbuję nawet w żaden sposób ingerować w życie ludzi niewierzących. Tak, są potępieni i tak. Nie ma znaczenia, czy oni zerwali małżeństwo, nie zerwali, czy są w małżeństwie po raz piętnasty, czy dziesiąty, czy drugi, to nie ma żadnego znaczenia, bo jeśli są niezbawieni i tak idą na potępienie. Jeśli natomiast się nawracają, to nie grzebię w ich papierach i nie wyrzucam im, co tam w życiu złego zrobili, ponieważ skoro Bóg im wybaczył, to co ja mam do gadania w tej sprawie? Nic. Pamiętajmy, że Jezus zwraca się do ludzi, którzy uznają Boży autorytet, a nie do niewierzących. Jeśli więc uznajesz Boży autorytet, to bądź mądry. Jeżeli żona cię zdradziła, to wybacz, przyjacielu, ale miałeś w tym udział. Widocznie nie byłeś ani czuły, ani kochający, ani nie troszczyłeś się o nią, ani nie dbałeś o nią. I widocznie ktoś okazał jej uczucie, ktoś okazał jej trochę miłości, ktoś ją po prostu potraktował z szacunkiem i ta kobieta sama nie wiedziała, do czego doszła. Tak, dokładnie tak się dzieje. Podobnie jest z mężczyznami. Jeżeli jesteś kobietą oschłą, pyskatą, złośliwą, nie dbasz o swojego męża, to nie dziw się, że któregoś dnia on cię zdradzi. Bo znajdzie się kobieta, która okaże mu szacunek, miłość, będzie dla niego dobra.
Więc zdrada zawsze powinna być dla jednej i drugiej strony zachętą do zmiany życia, do ratowania małżeństwa. Podkreślam, mówię do ludzi wierzących, nie do niewierzących. Oczywiście niewierzący mogą skorzystać z tych rad. Nic nie mam przeciwko temu. Powinniśmy pamiętać, że to, czego naucza nas Pan Jezus, to poszerza, nieprawdopodobnie wręcz poszerza granice przykazań, jakie zostawił nam Mojżesz na tablicach otrzymanych od Boga. To są prawie że nowe przykazania. Mówię prawie, ponieważ jakby sedno tych przykazań pozostaje nienaruszone. Jest bardzo trudno żyć Bożym życiem, jeżeli człowiek nie jest narodzony na nowo. To jest praktycznie niewykonalne. Absolutnie niewykonalne. Dlatego Tobie i wielu, wielu innym, którzy będą tego słuchali, chociażby po, za kilka lat, powiadam, musisz narodzić się na nowo. Bo to jest jedyny sposób na to, aby wykonać wolę Bożą w Twoim życiu. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.